Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku z rozpakowania kartonów. Dawno nie było. To są kartony już z nowej dostawy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. My ogólnie jesteśmy zadowoleni z wyjazdu. No zobaczymy. Pogoda jest piękna dzisiaj, jest słonecznie, ale chłodno, no ale w końcu to grudzień. Klapę zdejmuję. Tutaj obok położymy i zobaczmy, co my tutaj mamy. A już nam się tutaj pojawiło trio różane. I to jest chyba Winterling. Tak. To jest Winterling. Piękna, duża filiżanka. Myślę, że ponad dwieście mililitrów będzie. Pięknie oproszona tutaj złotem od góry. Tak wygląda spodek i talerzyk deserowy. I mamy komplet. I tu jeszcze wewnątrz są kwiaty. Proszę. Tak jak słyszałem, trochę Wam tych kartonów brakuje, tych filmików rozpakowania. Powiem szczerze, mi też, bo lubię grzebać w tych papierach. Tutaj kielich kryształowy w takim odcieniu fioletowym, jasnofioletowym. Też zobaczcie, takie teraz pod światłem będzie może lepiej widać. Piękna noga. Te kielichy są lubiane, doceniane. Wiatru nie ma. Tutaj jeszcze jeden. No, kilka wiem, że ich było. Ten jest w takim ciemniejszym fiolecie. Piękne szlify. Też staraliśmy się uważać, żeby te przedmioty były całe, nieobtłuczone, niepouszkadzane. No ale wiecie, jak to jest w praniu wyjdzie. Wszystko zobaczę, jak dowieźliśmy. Tutaj jakiś pakunek. A tutaj mamy spodki, to już wiem. Takie oto kwiatki. Sygnowanko. Proszę. Tego powinien być cały komplet. Ładnie poprzekładane papierami.
Cztery, pięć i sześć. Też fajnie te złocenia są zachowane, nie ma przetarć. No i super. Zakłada. Zawinięte. Ciekawe, czy wazon będzie. Nie, kielich. Kielich w kolorze czerwonym. A szlify proszę zobaczyć. Winogrona i też winorośl. Też piękna noga, no i ta stópka. Jak ładnie nacinana. No mega. I też jest calutki. Są piękne. To pewnie chyba jeszcze jeden. Tak, i ten jest też fioletowy. Pięknie, chyba taki sam jak ten poprzedni. Też patrzę, czy jest cały, cały. Tego postawię do tego fioletowego. Tak, one są dwa. Nie, nóżki mają chyba inne. Na szlify podobne lub te same. Zobaczymy po bliższym przyjrzeniu się. I kolejny. No to taki karton z kielichami. Tu też czerwień, ale taka ciemniejsza. Też piękne szlify. Noga jaka wspaniała.
Merry Christmas.
Wyglądają jak takie stojące żołnierze, zobaczcie. O, oj, też jest trio. Ale śliczne wefiołki. Zaraz sobie zobaczymy. Wefiołeczki. Też taka tutaj piękne, piękne zdobienia na dole. I te złocenia też niepoprzecierane. Jest to Johann Zeltmann Vogelstrauss z takim zameczkiem, sygnatura. Tutaj wewnątrz filiżanki duże jest, są też fiołki.
Merry Christmas.
Tak wygląda spodek. No i, i tak wygląda przepiękny talerzyk deserowy z takim oto fantastycznym bukietem kwiatów. Super. Myślę, że znajdą się chętni na to trio, no bo jest piękne.
Trochę to tutaj przygniotę.
Merry Christmas.
To będzie chyba też kielich. Ładny, tym razem niebieski. Ciemno niebieski. No mamy ich już sześć. Sześć pięknych kielichów. O różnych kolorach, różnych odcieniach. Tutaj mamy filiżankę. Zobaczcie, jaka śliczna w kwiaty. I to jest właśnie od tych spodków komplecik. O, jaka piękna. Złote łóżko. Powinny jeszcze być talerzyki deserowe. Fajna, delikatna porcelana. Lekka. Powinien być cały zestaw i tak chyba też będzie. Ja będę sobie tutaj kompletować. Proszę bardzo. Trzecia. Pozawijane ładnie. Czasem sami owijaliśmy, czasem nam je owijali. Zależy od podejścia. To już jest piąta. Są calutkie i piękniutkie, bo też nie poprzecierane, zadbane. I tu jest szósta, zobaczcie. No piękne słoneczko dzisiaj mamy, to lubię. Coś jeszcze jest. Czyżby to był kielich? <laughs> Tak, kielich. I też ciemnofioletowy, z takim pięknym szlifem. Cieszę się, że nam się udało je też zakupić, bo o nie pytacie. No to cóż, Tutaj mamy, o, cukiernica też jest piękna, ale zobaczcie, jak te złocenia są jak nowe. Duża jest, duża, tylko jeszcze brakuje przykryweczki. Mam nadzieję, że będzie. Co tutaj mamy? A, to wiem. E, miniaturki zegarów. Zobaczcie, tu taka w kształcie podkowy z konikiem u góry i na dwóch stópkach. Pięknie. Pozdrawiam Paulinkę. Wiem, że też zbiera. Jeszcze ktoś tam zbierał, już nie pamiętam. Miniaturki zegarków. A, jest ich trochę. Jeszcze taka jakaś filiżanka. Jeszcze tu mamy ten wzór, czyli jest ich jeszcze więcej niż myślałem na początku. Myślałem, że było sześć, a może być osiem, dziesięć. Tu już widzę dzbanek. I to właśnie z tej serii. Ja go postawię tutaj, ale piękny. No sami zobaczcie. Mam nadzieję, że zaraz e, znajdę pokrywkę. O. Tu mamy jeszcze jedną filiżankę. A tutaj duży mlecznik. Śliczny. To już nam się zrobił garnitur. Tylko nie mamy tu jeszcze pokryweczki. Zobaczcie, jaki piękny. Naprawdę stan igła. A tu figurka. Już wiadomo jaka figurka. Aniołek z zajączkiem. Śliczna. Gebelek. Weihnacht. Więc świąteczna figurka. Piękna. Myślę, że tutaj można tea light położyć. Lecimy dalej. Mamy kolejne filiżanki. Tak. Trzecia. Tu będą pewnie talerzyki.
Może nie? Nie, mamy słodki. Może talerzyków deserowych nie ma. Ale ich jest dużo. Jeszcze wyjmę te pozostałe. Chyba będzie ich dwanaście. Czyli jak też na przykład na Wigilię na dwanaście osób przygotowane. <laughs> Jak znalazł. Taki zestaw. Fajna sprawa. Tak. I policzmy. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak jest. Mamy zestaw na dwanaście osób. Przepiękny. No, już się pokazała pokryweczka. Teraz on już jest w pełnej krasie, ten garnitur. No i ten zestaw, widzicie. Rewelacja. Jeszcze mały zawijas. I kolejna miniaturka takiego stojącego zegara, też śliczna. Ona stanie tu. Ta z konikiem jest też piękna. Czyli co to jest za które to zawiniątko? Chyba waza. Ale piękne. Ale piękny bukiet kwiatów. W takim kremowym kolorze jest to Tomas. Też część Rosenthala. Piękny jest i wysoki. No, nie mam tutaj miary, ale około trzydziestu centymetrów albo i więcej. Zobaczcie na ten bukiet. Jeszcze z drugiej strony sobie zobaczymy. Tu jest też taki bukiet duży i z boczków są mniejsze, ale śliczny jest też w bardzo ładnym stanie. Te złocenia tutaj na górze też pięknie zachowane.
Super. Jeszcze coś zostało. A został nam kubek. I to taki kubek, który lubicie. Taki brzuchaty. Tutaj sygnaturki nie ma, ale one są fajne, poręczne, takie do picia herbatki, kawy. Też z motywem kwiatów. Postawię go tu. Wygląda. Pusty, pusty karton. Odkładam. No i sobie zobaczmy, co my na tym stole mamy. A trochę rzeczy tu jest. No ten zestaw na dwanaście osób jest rewelacja. E, tam z tyłu sobie jeszcze stoi, stoi trio Winterlinga. E, przepiękne, duże kielichy kryształowe. Wielki wazon Tomasa. Ta urocza figurka, też nie mała, anioła z zajączkiem. Miniaturki zegarów. E, tutaj fiołkowe trio. I to był Johann Zeltmann Vogelstrauss. No i kubek w róże. To była zawartość kartonu numer jeden. Ja lecę po drugi. Jest i drugi. No to klapa w górę. I rozwijamy sobie papiery. Tutaj mamy szkło, ale fajne. Fakt, że przybrudzone. Zobaczcie, trzeba go będzie ładnie umyć. Ale śliczny w kształcie też takiej kali, tak myślę. Kobalcik, zieleń i biel. Fajna sprawa. Tutaj proszę bardzo, jeszcze jeden. Ręcznie malowany. W stylu takiej bohemii. Ale ta farba jest, mówię, wyczuwalna pod palcami, grubo nakładana. W kolorze czerwonym. Piękna falbana na górze. Super.
Tutaj mamy ażurową miskę. Zobaczcie, jak misternie, jak to jest poprzeplatane. Też piękne kwiaty na samym spodzie. Jest to chyba Alba Julia, tak jest. Sygnowanie Alba Julia. Też piękny przedmiot, też fajne złocenia. W bardzo ładnym stanie. Gazetka na bok. I tu mamy o kubek z kociakiem. Wewnątrz też głowa kotka. Hmm. Dla miłośników kotów. Już widzę kartonik z nazwą Gebel, czyli pewnie figurka się tutaj znajduje. A może nie. Tak, figurka. E, siedzącego aniołka ślicznego. I słuchajcie, tutaj jest jakiś śpiewnik z nutami. Piękny aniołeczek. Gebel Weihnacht, więc świąteczna figurka. Ona tutaj sobie stanie. Patrzcie, jaka fajna. Kartonik może też tutaj odstawię. I co dalej my tutaj mamy? Tu są spodki z złoceniami. To będą i filiżanki. Jest to nasz Wawel. Ja tutaj porozstawiam. Na razie mam cztery. O, będzie sześć już. Piąty i szósty. A to co, co takiego? A, to pamiętam. To bardzo fajny durszlak. Metalowy. I to jest Villeroy und Boch. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Rewelacja. Srebrne uchwyty. Na przykład na makaronik. Tutaj mamy talerzyk ze spodkiem. No, myślę, że to chodzież. Oczywiście róża i strzępy gazet. No jasne, że chodzież z takim ładnym sygnowaniem.
Spodek, talerzyk deserowy. Filiżanka brakuje. Mam nadzieję, że będzie. Tutaj chyba cukiernica, to też wawel. To będzie do tego zestawu. No tu jest śliczna rzecz. Zobaczcie, jaka paterka w motylki. Też leciutka, delikatna porcelana ażurowa. No i tutaj mamy plusz, plusz sygnaturę. Piękna. No rewelacja. No tak wygląda z boku. Delikatnie, naprawdę. O, już się pojawiła filiżanka. Pięknie iryzowana. Mamy komplecik. Jeszcze jedna paterka. Piękny koszyczek. No i te kwiaty. I to będzie chyba też Alba. Tak jest. Prześliczne są te motylki. Po prostu no fenomenalne. A tu jaka filiżanka już w świątecznym stylu. Sygnatura bardziej nowoczesna, ale jaka piękna. I powinien być jeszcze taki spodek z talerzykiem razem gdzieś. O, tu jest, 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 jest. To jest to. Tu jeszcze mamy kwiatki wewnątrz. A tak wygląda w komplecie. No i święto z taką porcelaną zapowiadają się cudownie. Jeszcze jeden zestaw. To już nie świąteczny. Z jakimiś kwiatami.
Folii bąbelkowej dobrze zapakowane. I tu jest miesiąc marzec. A to może komuś właśnie z okazji urodzin. Jak ktoś jest solenizantem z marca na przykład. Tu akurat nie ma sygnowania, ale śliczne. Talerzykiem na ciastko obok. Lecimy dalej. A tu proszę, tu już są filiżanki z Wawelu. W środku też pięknie złocone. Z dwoma złotymi paskami. Ma być ich sześć. Trzy. Cztery. Jeszcze jedna brakuje. Tu jest mlecznik. Pewnie będzie garnitur. Myślę, że tak. Tu już jest cukiernica. Mamy mlecznik, z banka nam brakuje. Ale pewnie się tak robi dzbanka. O, może być dzbanek, na pewno na bank. Jest, jest, jest. Też te złocenie nie poprzecierane. Spróbuję skompletować. Ustawić razem. Jeszcze będzie brakowała pokryweczka. Jest tutaj. I czapeczkę nakładamy. Patrzę, czy jest całe, całe. Już myślałem, że gdzieś może jakieś draśnięcie, ale nie. No tutaj kolejny kwiatowy zestaw. I tutaj mamy miesiąc maj. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Jeszcze jedna Filiżanka. No to jest komplecik. Super. I ostatnia rzecz w tym kartonie jest to Kaiser. Już Wam pokazuję tą piękną biskwitową paterę. No elegancja. Też taka falbana. Piękna. To jest wszystko. Rzućmy sobie okiem na stół. No przedmioty naprawdę piękne. Myślę, że Wam też się podobają, tak jak mi. Villeroy Boch, Alba Julia, Kluż. Kluż to te motylki. Kaiser. No i to świąteczne duo. Przepiękne wazony. Aniołek z tych wyższych gebla. Tam kubek z kwiatkami, Wawel, środek stołu oraz sześć zestawów, spodek z filiżanką kompletu. Te piękne zestawy marzec i maj. To marzec, to maj. No i tam z tyłu chodzież iryzowana. Tak to, moi drodzy, wygląda. Bardzo Wam dziękuję. Nasze pierwsze spotkanie z rozpakowania kartonów dobiegło końca. Mam nadzieję, tak jak mówiłem, że Wam się podobało. Zapraszam Was, kochani, na live'a w piątek, na, Mikołaj, na mikołajkowego live'a. Będzie się działo, na pewno się będzie działo. Będą dwaj Mikołaje, więc będzie co robić. <laughs> Będą prezenty, będą niespodzianki, będą, będą konkursy. Więc po prostu bądźcie, zapraszamy serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, kochani.